Cześć kochani, witamy Was serdecznie, cieplutko i w ogóle super, super, miluśnie, miluśnie.
Siemanko. Wszystko najlepsze, co może być.
E, co my tu dziś mamy? Mamy krzyżówkę, krzyżówkę i milionera, będziemy bogaci.
Co ty tu przygotowałaś? I... No... Kto to dzisiaj zostanie milionerem?
W milionerach szukamy pliku, garnka takiego i sejfu, to od tego zaczniemy, nie?
I sejfu. Dobrze, kochanie.
E, więc będę drapać.
Poprosimy cię bardzo.
Palma,
Palma. Mm. Balsam.
balsam,
Arbuzik.
arbuzik i dzwoneczek,
Dzwoneczek. Ale czy zadzwoni nam tu pi?
plik, wiśnie, gwiazdka, piłka, biedroneczka.
Pik, pik, pik. Gwiazdeczka. Biedroneczka. No proszę, biedroneczki są w kropeczki.
No zobaczymy, co tam dalej. Awokado,
Zegarek.
zegar,
No, no gdzie ten milioner, kochanie?
narty, serduszko dla was.
<laughs> Gdzie ten milioner?
No właśnie, gdzie te nasze pieniądze?
<laughs>
Perełka,
Szukamy, szukamy. Cytrynka.
cytrynka, ty lubisz cytrynkę.
Z herbatką najlepiej.
Chmurki,
<laughs> Albo jak robisz sałatkę i tam pokropisz.
kwiatek.
O, karo.
Tu mamy karo.
Mhm.
No i już tam prawie, prawie.
No jeszcze siedem symboli, misiu, nie poddawaj się.
Kawa,
Kawa, kawa. Tu aż trzy symbole mogą być.
winogronko,
A i myślałem, że garniec zrobisz. <laughs> Śliwka.
śliwka,
Jak śliwka w kompot.
trefl,
Trefl. Kochani, co tu? Ananas. Dwa ostatnie, dwa ostatnie.
ananasik, okularki i, i, i kapelusz.
Okularki. I na końcu kapeluszek. No, no milioner nie padł dzisiaj na odcinku.
O matu, o matul.
<laughs> Ja poszukam jeszcze, kochanie, wiesz czego?
Kontrolnych, to szukaj sobie tam.
Kontrolnych, a ty pokaż, co ty tam masz.
Ja i tak wiem, że tam jest zero. Nie ma.
Ja wiem, ja wiem, ale na koniec pokażemy.
Tu mamy krzyżóweczkę. W niebieskiej nic, w pomarańczowej jeden, a w różowej dwa.
Jeden. O, dwa już.
A podoba mi się ta krzyżówka, wiecie dlaczego? Bo tu ma lotto.
<laughs> Żonka mi pokazuje. No zobaczymy.
Może to znak, że to te lotto i to ta główna.
Czy lotto nam przyniesie szczęście w zdrabce? W zdrabkowym milionerze nie. Lotto zrobiło.
No, no.
A zobaczymy, co na to krzyżóweczka, kochanie. No dwa, tak?
No to nie, ja sobie...
Po jednym?
No dobra, dwa.
Ale nie zdrapuj kontrolnych.
Nie zdrapuję.
No a co tu masz?
O Jezus, to po co pokazujesz?
<laughs>
To ja nie zauważyłam.
Ja nic nie pokazuję.
C, C i R. Dobra. Lecimy. C,
R czy R?
R.
C i R.
C i R. C i R. No co, źle?
Dobrze.
Dobrze mówię.
Dobrze, kochanie. Ale masz drapania, kotku. Mm-hmm. W końcu ja mogę popatrzeć obok. Dzisiaj żarka drapie.
Aj. Dzisiaj ja.
Mm-hmm.
O tu.
Tu, o tak, tak, tak. Właśnie chciałem ci pomóc. O, tu jeszcze ry.
I. No widzisz.
Jeżeli pozwolisz, to będę ci tutaj yy, naprowadzał.
C, C, C i R.
Misiu. Cycy. <laughs>
C, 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 C. <laughs>
Jest wesoło dzisiaj.
W bonusiku mamy R.
Kochanie.
<laughs>
Oj, znowu będzie fajnie. Fajny odcineczek. Kocham to.
No dobra.
Dobra.
Yy, najpierw ja sama, poczekaj, bo ty mnie tu z tym patykiem wchodzisz.
Pomarańczowa. Ja sama, ja sama, ja wiem.
Ja ci nie wchodzę z patykiem.
<laughs> Ale zaglądasz tam, żurawia zapuszczasz.
No żurawia zapuszczam, ale nie wchodzę z, wiesz, z patykiem.
No to z czym mam wejść? No z laserem jakimś ci laserem pokazywać?
E, dobra, dobra, to to.
Tu masz, tu masz. Bez patyka, już uciekam z patykiem. Masz z patykiem.
E,
Eee, lichwa.
o, widzisz, kocham cię.
Lichwa, kochanie. Subcio moja, ty kochana.
No i co tutaj już?
Eee, chyba wszystko, kochanie.
No to teraz różowa.
Oj, na samej górze i od razu po lewo, po lewo rola, tak? Tam rola była chyba.
Tu.
Mm, super, kra.
Mhm.
Pięknie, pięknie. Poczekaj, bo tak, tak siedzę, że nie widzę.
Mhm. No i dobrze, bo mi patykiem byś właził. A ja widzę.
Szkoda, że tu nie mamy i, bo by było od dołu kicia. <laughs> Cy.
Wiesz co?
Cy. No, no cy masz, cy masz.
No, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No pokazałem ci cy.
A, no dobra.
<laughs> Co jeszcze?
E, C, E, C, R, C, R.
R. Nie ma. Wszystko.
No dobra.
Wszystko, kotku, pokaż dwie kolejne. E.
Oj, to, to teraz wiesz co jedno.
Jedną?
No bo E będzie dużo, nie?
Dobra. No to jak dużo, to po jednej. Ok.
To tak.
Po jednej.
Chyba dużo, no tak obstawiam.
No tak obstawiamy, no samogłoska, tak.
Bo to wiesz, jak to jest.
No fajnie, fajnie. Niech będzie dużo. My lubimy tutaj dużo drapać dla Was. Dużo słówek, bo później mamy za to dużo zdrapeczek.
Tak. Oczywiście. Możesz mi pomóc?
Mogę, a mogę, pat a mogę, kochanie, a mogę patyczkiem?
W bonusikiem ma, w bonusiku mamy. Nie.
W niebieskiej wszystko.
No to dobrze, to lecimy tu pomarańczową.
Teraz tutaj.
Mhm.
Mhm.
Na razie tak tylko wiesz, ty sobie drap, ja będę sprawdzał, ewentualnie będę reagował, dobra?
Mhm. Dobra.
Możemy tak się umówić.
Możemy.
Nie umawialiśmy się przed odcinkiem, więc zobaczcie, wszystko jest na żywo.
No nie.
Nasze tutaj heheszki.
No i chyba wszystko, tak?
Dobra.
Wszystko.
Okej, wszystko. No tak, wcale, wcale tak aż dużo tego E nie było.
Różowa. No właśnie nie było. Ja myślałam, że tutaj pół, pół krzyżówki zdrapię.
Ale, ale... To, to, to najwyżej teraz, teraz dwa zdrapiesz kolejne. No i zostanie ci na, na koniec znak zapytania, dobra?
Mhm.
No i zobaczcie, chyba wszystkie E zdrapane.
No tak mało?
No i mało. No już zobacz, ile brakuje. Dawaj, jedziemy. Zobaczmy, co teraz. M,
My i S.
S. Ok.
M i S.
M i S. Ok.
M i S.
No to drapiemy. Umowa.
No to tak.
Umowa. Mhm.
Mhm.
Syn, syn. Pozdrawiamy synka. Wszystkich synków pozdrawiamy.
Mamy wyraz, mamy wyraz.
Wyraz. Pierwszy?
A tutaj pierwszy.
Pierwszy, dobrze.
M S.
M S. I chyba wszystkie M S wydrapane.
W bonusie nie ma.
Sad, masz wyraz.
<gasps> Drugi.
Kochanie. Super.
To tutaj, nie?
Po boczku dobrze, dobrze. M, M i S.
M. O!
Co?
Trzeci.
Naprawdę?
Zobacz.
Tak ci lotto tutaj ładnie. Jak pięknie.
No.
Co, co, co tu jest? Co tu jest?
Panorama. Co?
Szambelan. Myślałem, że...
Szambelan.
Ojej, już nie będę mówił, co ja myślałem, że tam było.
M.
Nie będę robił, robił siary.
No to nie mów lepiej.
Nie będę robił siary.
M, S.
S.
No i mamy trzy wyrazy.
Mhm. Fajnie, piękną krzyżóweczkę, ale tym się sugerowała, wy, sugerowałaś, wybierając ją w ogóle z tego, tak?
Tak, tak, tak.
O, no bo niektórzy się sugerują różnie, a to bonusem podobno.
No wiesz, nie zawsze. Czasami e, numerem zdrapki, a czasami tak sobie, jak mam, mam chwilkę.
Mhm. Aha, aha, no i fajnie. A tu jeszcze M, kotuś.
<gasps> Widzicie?
Zobacz, zobacz, o, przepraszam, przepraszam.
Ten mój mąż to opóźniony.
Teraz wyłapałem, teraz wyłapałem, <laughs> opóźniony.
Opóź...
O Jezu.
<laughs> No w, no.
Nie kończ, nie kończ. <laughs> Tak, tak, oczywiście.
<laughs> W reakcji opóźniony.
Akcja, reakcja.
M S. Słucham.
Dostanę przez złą.
Jeszcze chcesz coś tutaj powiedzieć? Mam coś?
<laughs> Poczekaj.
Ty sprawdzaj.
Dobra, chyba wszystko.
No, bo
Zatwierdzam, można drapać ostatnią, tak?
ostatnia jest.
Ostatnia, kochanie.
Ostatnia.
Dawaj coś fajnego. Ty.
Ty. No dobrze.
Literka ty, dobrze.
Literka ty.
Super.
Tu mamy ty.
Mhm. Masz wyraz.
Mam wyraz.
Co to było przetarg? Bo tak nie widzę.
Tak, drugi.
Kurczę, od boku tu siedzę, kochani.
Ajajajajaj, myślałem, że właśnie stal by weszła.
Drugi i to by było na tyle.
No i na dwóch chyba, na dwóch chyba staniemy w tej niebieskiej. Dobra.
Dobra, teraz pomarańczowa.
Dobra. Mhm.
Mamy wyraz.
Który?
Raz, dwa, trzy, czwarty.
Czwarty. Dwie dyszki, misiu. W tym momencie dwie dyszki nam się wyłaniają.
O kurcze.
Super.
Ale fajnie.
Fajna krzyżóweczka X X L ci się trafiła.
No super.
Superancko. Superancko.
Mm, tu mamy lot. To tylko ly nie mamy.
No nie mamy, nie mamy, kochani.
Mm-hmm.
Ale to nic.
I to chyba będzie wszystko.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Pięknie.
Pomarańczowa z czterema słówkami.
Pięknie, kochanie.
Teraz idziemy do różowiutkiej.
Różowiutka.
Literka T.
Mhm. I chyba wszystko.
Mm. No to ta różowa jest z dwoma.
Zostaliśmy z dwoma. No to drap mnożnik.
No dobra, mnożnik będzie razy raz.
Co byłoby w mnożniku? Razy jeden, dokładnie.
W bonusa nie mamy.
W bonusiku. A zobaczmy, co by było. O, czterdzieści by dali nam.
czterdzieści by było. No i mamy, słuchajcie, cztery słówka, dwie dyszki.
I tak by mi wypadało, że trzy razy cy to jest dwadzieścia złotych.
No bo żeś zobaczył już te cy, nie?
Ojejku, no zobaczył, no ale i sprawdzam sobie kontrolne, no.
Ale wiesz, no C, C, tak jak widać.
Sprawdzam kontrolne, kochani, no super, no krzyżóweczka na, na trzydzieści złotych tu wydane na odcinek.
Dwie dyszki się zwróciły, o tu jest trzecia C.
Dwie dyszki na, zobaczcie, na kolejne zdrapunie, na kolejne zdrapunie.
No to elegancko. Te lotto mi przyniosło
Tutaj, tu zobaczcie, w milionerze były, kochanie, pokaż, różne.
trzy różne, tak.
Natomiast krzyżóweczka, super.
Elegancko, dwie dyszki są.
Cieszymy się, cieszymy się.
Super, pewnie, że tak. To co, pozdrawiamy Was bardzo mocno, gorąco, ściskamy, tak, buziaczki dla Was wszystkich, buziaki, pa.
Cieplutko, cieplutko. Buziaczki, pa pa.